Od 50 lat jesteśmy z Wami. Nadajemy program Dzień w dzień. Krawat. Każdego dnia jesteśmy wszędzie, gdzie można dotrzeć i przekazać to, co najważniejsze. Wiadomości z drugiej i z pierwszej ręki. Sprawy zwykłe i niezwykłe. Radość i wysokie loty. Słuchamy życzeń, słuchamy zwierzeń wielu rodzin. Wiemy, co czują starsi panowie i tajni agenci i pancerni. Są ploteczki, bajki i wielka gra. Są podróże i...
Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie.
Mamy czas na kulturę i wielkie koncerty. Teatr telewizji, klasyka polska i zagraniczna. Jest czas na dokument, na rozrywkę, na festiwale i największe przeżycia. I tak od 50 lat. Witamy Państwa!